Siemanko, nazywam się Eren. Dzisiaj opowiem Ci, jak możesz skupić na sobie uwagę, szczególnie w nocy. Otóż jest kilka sposobów. Jeden z nich to opiera się na tym, jak wyglądasz. Na pewno widziałeś kiedyś kogoś, kto szedł w jaskrawo-różowych spodniach albo w wielkiej pomarańczowej, walącej po gałach koszulce. Wiesz, działają też inne sposoby, nie tylko ubrania. Możesz mieć dziwną fryzurę, ewentualnie założyć wielki cylinder albo cokolwiek innego. Przebierz się za U F O królika Bugsa albo Michaela Jordana, o ile jest taki kostium. Możesz też się wyróżnić dźwiękowo, czyli możesz mówić głośniej niż inni, szczególnie głośność tutaj ma duże znaczenie. Możesz mówić przez megafon, możesz mówić po cichu, ale wtedy raczej nikt nie zwróci na ciebie uwagi. Chyba że to nie pasuje do otoczenia. No właśnie, ten sposób to wyróżnianie się zachowaniem. Możesz zachowywać się inaczej, czyli inaczej niż wszyscy. Możesz robić rzeczy, o których wszyscy myślą, ale nikt nie odważy się zrobić. Albo możesz robić rzeczy, o których nikt inny by nawet nie pomyślał. W ten sposób będziesz szokować. Pokażesz ludziom inną drogę. Oni to dostrzegą. W ten sposób zwrócisz na siebie uwagę. Jest jeszcze jeden sposób, który możesz się wyróżnić, mianowicie możesz śmierdzić w towarzystwie, ale tego Ci nie polecam. To nie jest dobre. Dzięki.